Witam, witam, witam was wszystkich ponownie. To już drugi odcinek totalnego poradnika totalnego nowicjusza w Minecrafcie. No, ten odcinek już taki bardzo nowicjuszowy nie będzie, ponieważ chciałbym wam pokazać e, na, po, na przykładzie nowoczesnej elektronicznej farmy, e, jak, jakie materiały można zdobyć, wydobyć w kopalniach, jak je używać, jak je przetapiać, do czego mogą służyć. I tak, dzisiaj też zrobimy swój pierwszy mechanizm. Będzie on dosyć cwany, będzie mógł robić to, co wam dzisiaj pokażę. Będzie mógł robić jednocześnie za pułapkę dla zwierząt typu owca, świnia, krowa czy kurczak, a równocześnie jak ustawi się go troszkę inaczej albo w, w innym celu, będzie może mieć też zastosowanie jako pułapka na potwory. To może potem, na razie musimy zejść oczywiście do kopalni. Kopalnia moja jest już troszeczkę rozwinięta, nakopałem się dosyć sporo, to jest wyjście do góry. No i jak się zejdziemy dalej, niżej, niżej, to za chwilę można zobaczyć bardzo, bardzo ciekawe jaskinie. Obiecałem tutaj komuś dedykować każde poszczególne i ładniejsze jaskinie, więc jaskinia, jaskinie noszą nazwy. Tutaj wchodzimy do głównej sali, o której będziemy, którą będziemy zwiedzać. Tak, kopalnia jest własnością AtaTV. AtaTV wykupia tą kopalnię, dlatego możemy po niej chodzić. No cóż, kopalnia jest całkiem spora. Tak naprawdę tamtą część jeszcze nie zwiedziłem, ale jest ogromna. Na razie poszedłem tutaj. I tutaj je, mamy korytarz do głównych naszych y, siedzisk wykopaliskowych. Imienia Jadaina. Pana Jadaina już znacie z poprzednich filmików, z naszego pięknego świata. Niestety zginął on z rąk Creepera, dlatego go dzisiaj z nami nie ma. Co będziemy potrzebować do skonstruowania elektronicznej pułapki na zwierzęta czy potwory? Najważniejsze, drewno. No tak, drewno to już wiecie, jak się ścina. Mamy tutaj gotowe drewno, tyle starczy. E, potrzebujemy przede wszystkim jeszcze żelaza. Dlaczego potrzebujemy żelazo? Ano widzicie to tutaj. To jest redstone. Redstone należy, jak, yy, tak samo jak i złoto czy inne rzeczy, należy wykopywać żelaznym kilofem. Żeby zrobić żelazny kilof, potrzebujemy żelazo. Tutaj gdzieś było żelazo. No żelazo można kopać normalnym kilofem. O, tak wygląda właśnie żelazo. Kopiemy, kopiemy, zbieramy fragmenty.
Oczywiście mo-, mamy też węgiel. Węgiel można albo uzyskać albo z wypalania drewna w piecu, albo po prostu wykopując go pod ziemią. Damy węgiel na dole, no nie tyle, ale dałem dla przykładu i dajemy żelazo do wytopienia. Tu już żelazo mam gotowe do wytopienia, więc skracając proces, ust-, robimy dokładnie tak samo jak z drewnem albo z kamieniem i mamy żela-, i mamy kilof żelazny. Dobrze. Skoro mamy kilof żelazny, możemy iść wykopywać redstone. A teraz co to jest redstone? Yy, może jeszcze warto wspomnieć o tym, że w-, na poszczególnych wysokościach, na poszczególnych piętrach, poziomach, yy, w głąb ziemi w Minecrafcie są, można spotkać poszczególne m-, minerały. Tutaj akurat odkryłem, że niedaleko mojego domu na tej głębokości mam dużo redstone'a, a troszkę głębiej nawet udało mi się spotkać diament. I powstaje coś ta-, wy-, wykupimy coś takiego. To nam będzie, to jest proszek, który będzie nam służył jako przewód elektryczny. No może to brzmi śmiesznie, ale sypiąc go i łącząc ze sobą z różnymi, e, przyciskami czy elementami, będzie po prostu on je aktywował. No dobra. E, no to właściwie mamy wszystko, co chcieliśmy. To może jeszcze pójdziemy tutaj do jaskini, zobaczymy, co jest dalej. Pokażę wam, jak wygląda w królestwa. O. No i kolejna rzecz, którą chciałem pokazać, jaskinia imienia Pasika. E, pozdrawiam, pozdrawiam cię, Pasiku. O, tutaj mam właśnie węgiel. Niedrzewny. Kopiemy go, no i przyda się potem. Otwieramy drzwi. No i teraz zobaczcie, tu jest naprawdę ciekawa jaskinia. W ogromnej przestrzeni, w ogóle niezbadana. Wysoka. No i najlepsze jest to, że nie jest nie jedyna, ani ostatnia. Kop-, klimatyczna kopalnia imienia inżyniera Gruchy. No tak. Ma inżyniera zaczął cwaniaczyć. Tutaj jest taki właśnie fragment jeszcze drogi odkryty. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Można tak iść i zwiedzać. Aha, to tutaj dalej. Tam jest dalej jeszcze droga, nawet niezbadanie oświetlona. Zróbmy coś, co będzie w połowie łapało zwierzęta za nas. Zwierzęta, potwory, co tam będziemy chcieli. Może nawet innych graczy. Hm, po prawdzie to też możliwe. Tak, tutaj tylko jeszcze miałem jedną salę do pokazania. Jeśli jej nie znajdę, no to trudno. Sala imienia inżyniera Szymona W. Przegapiłem. O właśnie, najważniejsza sala na sam koniec. Salka imienia Angeli. Tylko dla metali. No tak. Jest ona malutka. No to teraz po prostu musimy wyjść z naszej kopalni. Chociaż może to wcale nie być tak proste, jak się to wydaje, bo naprawdę głęboko się dokopałem i daleko.
No dobra. Yy, przewimy to jakoś w zgrabny sposób, ładny. No tak, właśnie o tym mówiłem. A. Do nowej farmy zrobionej dla AtaTV. I teraz zobaczcie, co nam będzie potrzebne do zrobienia tego, co chcę zrobić. Połóżmy się spać i zaczniemy robotę. Dobrze, potrzebujemy drewno. Drewno zamienimy na deski. Już trochę tu desek mam, nie będziemy marnować. Potrzebujemy pressure plate. Pressure plate, jak sama nazwa mówi, to są naciskowe deski, które będą uaktywniać dane mechanizmy. Powinno nam tyle starczyć. No i teraz jeszcze coś takiego. To są takie klapy zamykane od góry. Je się w specyficzny sposób stawia, yy, ale działają tak, jak działać mają. Prawdę mówiąc, wystarczyłoby nam sześć, ale zrobimy to tak. No i ma, musimy mieć tego redstone'a zebranego. No to idźmy kopać. Chodzi o to, że kiedy bierze się, podstawia pod nos owcy jakieś jedzenie, ona idzie za nami. No i teraz musimy się obracać, naciskać, otwierać. Zróbmy to w dosyć przyjemniejszy sposób. I na przykład pod samymi drzwiami. Wykopujemy dół tej wielkości dwa na trzy albo trzy na dwa, jak to patrzy, to wiecie. No i teraz właśnie ustawiamy sobie te klapki. Klapki ustawiamy tak, by otwierały się w ten sposób, czyli naciskamy, przyciskamy je do ty-, tych ścianek, z drugiej strony to samo. No i teraz, co jest jeszcze istotne, że skoro mamy to ustawione, obsypujemy całe miejsce dookoła redstone'em i dajemy pressure plate'a. Proszę zobaczyć, co się stanie, jak wejdę na jeden z tych. A. Czy którykolwiek z was już się domyśla, co będzie dalszym po-, poczynaniem w tej grze? Oczywiście w... teraz musimy jeszcze zrobić coś takiego. Własnoręcznie otworzymy jedno i wykopiemy dziurę. Najpierw trzeba to w tą kolejność zrobić, ponieważ inaczej się tego po prostu nie da przyczepić dobrze. Wykopiemy tu sporą dziurę.
Właściwie to jeszcze jedną rzecz można zrobić. Ubezpieczyć się jeszcze w jedną rzecz. Do tego będzie nam potrzebne crafting table. Zróbmy sobie jeszcze drzwi jedne. Po co? Zaraz wam pokażę. Crafting table niszczymy. No, no, bardzo głęboko być nie musi, chociaż zróbmy jeszcze jeden poziom niżej. Pamiętajmy, by większość miejsc no, w możliwy sposób jak najczęstsze oświetlać, ponieważ przy normalnej grze, tam gdzie nie ma światła, mogą się zrespawnować różne potwory, a w tym momencie nie chcemy, by nam do tej pułapki wpadały potwory, zresztą tak będą się palić nad ranem, ale nie chcemy tego. O, proszę, proszę, żelazo. Nie chcemy tego, bo chcemy, by tutaj wpadały zwierzę-, zwierzęta, które będą nadawać wełnę, jedzenie. Dobra, dajmy na to, że na razie tyle wystarczy. Kopiemy sobie korytarz, którym wyjdziemy stąd. I przy okazji damy tutaj jeszcze to i tutaj to. I od razu, żeby nie było problemów, wstawiamy tutaj drzwi. Niestety owieczki ani inne rodzaju zwierzęta drzwi otwierać nie potrafią, więc to będzie wyjście tylko dla nas. Wyjście, wejście. Żeby nam nie ku-, by nam tutaj też ten potwór nie wchodził w czasie nocy, zatykamy to w ten sposób. No cóż, możemy to oczywiście zrobić jeszcze ciekawiej. Oj, nie to. No, jak sobie to staniemy, możemy wejść, to się zamknie zaraz za nami. Chcemy wejść, to musimy sobie po prostu otworzyć. No. Widzicie, jak to prosto działa? No i teraz zobaczcie, gdzie jest owieczka, wpada. Dobra, idziemy szukać owieczki albo jakiegoś zwierzęcia i wracamy za chwilę. O, proszę, proszę, wcale daleko nie szliśmy. Podchodzimy do owieczki, mamy to. No i każemy iść za mną, za nami. W oczywisty sposób. Musimy to zrobić tak, by nie nadepnąć na ten pressure plate, a ona ma to zrobić. No chodź. No jest. No i tak idziemy do kolejnej. No i mamy kolejną owcę. Prowadzimy dokładnie tak samo.
No i spadła sama. Właśnie sobie teraz wchodzimy do naszej nowej farmy, otwieramy drzwi, zamykamy drzwi, by to nie uciekło. Oczywiście polecam zrobić to znacznie, znacznie większe. Tego ma być filozofia, filozofia właśnie, by tu wpadało dużo, nieraz nawet same będą wpadać, będą sobie iść i wskoczą. A to my wyciągamy to, to i dajemy. Ponownie pornografia, jeszcze mnie oskarżą na tym kanale. O, czarne. Hy. No i tym samym dziękuję wam bardzo za uwagę, za oglądnięcie kolejnego odcinka, y, tutoriale dla totalnie początkujących. Y, Będę, będzie ich coraz więcej, będą coraz bardziej zaawansowane. Mam nadzieję, że jestem, po-, że jestem w tym momencie pomocny dla graczy, którzy zaczynają przygodę z, swoją z Minecraftem. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem przy nowych recenzjach nowego tego rodzaju grach.